Polko i Polaku, wołamy do Ciebie z północy Polski. Wołamy głośno i dumnie, aby głos ten odbił się aż od Tatr. W czasach, kiedy coraz mniej Polski w Polsce, rozpoczynamy nasz Rota Challange. Wzywamy Was, wzywamy Was, abyście razem z nami odśpiewali słowa Roty i tym samym obudzili tych, którym w żyłach płynie jeszcze polska krew. Aby krwi tej nie trzeba było znowu na polskiej ziemi za Polskę przelewać. Tym samym zaczynamy narodową mobilizację wszystkich polskich patriotów, aby w całym kraju słowa Roty znalazły się znowu na ustach Polaków. My, polscy patrioci, mamy zaszczyt nominować jako pierwszą osobę w tym projekcie kandydata na prezydenta Grzegorza Brauna. Panie pośle, ma pan 48 godzin, aby razem z nami stanąć do apelu i dumnie z podniesionym czołem wyrecytować lub zaśpiewać słowa Roty. Rota Challange uważam za oficjalnie rozpoczęty. Niech wróci Wielka Polska. Tak nam dopomóż Bóg.